Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl. Znajdujemy się w Zagrzebiu podczas gali KSW 51, a jest z nami bohater tejże gali, Cezary Kęsik. Witam serdecznie.
Siemanko.
No dzisiaj widzę, że poprzednio też, ale teraz w wybitnie dobrym humorze.
No pewnie, że tak, pewnie, że tak. Walka wygrana 10-0. Pokonałem lokalnego Jokera. Teraz muszę gdzieś napisać, gdzieś się udać, żeby zmienili talię kart, że teraz As bije Jokera. <laughs>
No trzeba było przyznać, że uciszyłeś publikę i Ilić miał tu duży doping, naprawdę. On obok was to chyba najbardziej skupia na sobie uwagę tej publiczności w Chorwacji.
No tak, w ogóle doping jest tu fajny, bo tam wcześniej oglądałem też kilka walk, to mówię, jeżeli ktoś gwizdał, jeden człowiek, to od razu cała hala, nie? Jeżeli ktoś bije brawo, to zaraz biła cała arena, nie? I w mojej walce było tak samo, gdzieś tam słyszałem, staram się słuchać narożnika, ale mówię, no gdzieś tam ten doping Jokera słyszałem, ale cieszy mnie to, że jak wygrałem, moja ręka szła do góry, to bili mi brawo.
W pewnym momencie, przechodząc do pojedynku, wydawało się, że on nie chce klepać w ogóle i ty tak naprawdę z tego duszenia zrobiłeś taką naciskówkę na kark, bo odciągnąłeś jego głowę maksymalnie do tyłu i dopiero to był ten moment, w którym uznał, że chyba nie warto ryzykować zdrowiem.
Tak, ta gilotyna nie była wpięta dokładnie pod szyję, tylko miał właśnie troszkę na brodę. No ale tam trochę go pomęczyłem, tam uderzyłem go chyba ze dwa razy w okolice ucha. No ale mówię, kluczowym momentem było to, że on swoją ręką zaczął mi ściągać, nie, tą rękę. Oczywiście spiąłem się, bo wiedziałem, że mogę skończyć go w tym momencie. Wypchnąłem biodra do przodu i usłyszałem, jak zaczyna harczeć. No już wiedziałem, że jest końcóweczka.
Natomiast był taki newralgiczny moment, jeżeli chodzi o twoją osobę w tej walce, no tam tych dwa, trzy takie naprawdę lewe kopnięcia weszły dobrze.
No właśnie, może muszę sam obejrzeć walkę, bo nie wiem, jak to wyglądało w walce na telewizorze. No nie czułem tych kopnięć, może tam delikatnie. Myślę, że bardziej on to odczuł, że ja to poczułem, tak? I poszedł drugi middle, poszedł trzeci middle, a robiliśmy to w szatni, że staramy się <clears throat> blokować te kopnięcia i w tempo wejść po nogę, tak? No i widzieliście, po trzecim kopnięciu zanurkowałem po nogę i obalenie.
No tak naprawdę dużo osób powiesiło na nim, no nie może tyle psy, no bo umówmy się, że jedno kopnięcie go wyniosło na piedestał, a cała walka wyglądała jak wyglądała, no ale w tej walce jednak pokazał też się z dobrych stron, co ciebie zaskoczyło, a czego się nie spodziewałeś, no bo walka z Damianem nie była takim mega dobrym pod każdym względem, wielopłaszczyznowym obrazem, na którym się można było uczyć.
No tak, co mnie zaskoczyło? Zaskoczyła mnie jego siła fizyczna. Był silny, był bardzo silny, chyba najsilniejszy z moich dotychczasowych rywali. No nie mogłem sobie za dużo pozwolić w tym parterze w pierwszej rundzie. <clears throat> Troszkę bałem się zrywać te ciosy i robić mocny ground and pound, bo wiedziałem, że jest silny, czułem tą siłę i bałem się, że mnie wypchnie, stracę pozycję, a mówię, jeżeli byłem w parterze, byłem z góry, tak, no to walkę wygrywam ja. On jest na plecach, on walkę przegrywa. No i starałem się trzymać <clears throat> tą pozycję, tak. Nie mogłem sobie na dużo pozwolić, bo był w pierwszej rundzie bardzo, bardzo silny, ale już w drugiej siły mu bardzo spadły.
Komentatorzy, nie wiem dokładnie, który z nich, powiedzieli, że ty mówiłeś o walce z Damianem Janikowskim, no wiadomo, że przed Damianem teraz ciężkie wyzwanie, ale czy dalej taka walka cię interesuje? Czy to zależy od tego, co się wydarzy w Gliwicach?
Nie wiem, czy mnie interesuje ta walka. Po prostu czekamy na to, co zaproponują włodarze. Damian teraz bije się z Szymonem w kategorii, tam nie wiem, jak jest catchweight, chyba 91,5.
91,5.
Nie wiem, czy on będzie schodził do 8,4, bo tam nie słyszałem żadnych wywiadów, co on tam planuje. No zobaczymy, no. Czekamy na propozycje jakieś.
No bo umówmy się, że w tej kategorii wagowej jeszcze jedna walka, no w zasadzie w tak, no nie ubogi, nie ubogi, no w KSW ciężko przy sześciu galach rocznie, dopiero przy sześciu galach w tym roku, zbudować tego pretendenta, no czyli jeżeli zdobędziesz, wygrasz jeszcze jedną walkę, no to naturalnym ruchem jest walka o pas.
No tak, mówię, nie wiem, nie wybiegam bardzo w przyszłość. Myślę, że jakby Joker mnie zdominował i wygrał, nie wiem, czy tam albo znokautował, tak jak zrobił to z Damianem, to myślę, że daliby mu po tej walce już walkę o pas. A zobaczymy, co ze mną zrobił.
Dricus Du Plessis, interesujące nazwisko.
No mocny zawodnik, bardzo mocny. Ostatnio wygrał właśnie swoją walkę w kategorii 8-4, bo on chyba przeszedł. Wcześniej bił się w 7-7. <coughs> No nie wiem, mówię, zobaczymy, co to będzie.
Ale rozumiem, że czy na zasadzie kogo dadzą, to weźmiesz, nie będziesz wybrzydzał.
Nie, no ja walki nie odmawiam. Ten to ten.
Dobrze, no w takim razie dziękuję Ci za poświęcony czas. Cieszę się w tak świetnym humorze i czekamy na więcej w takim razie.
Dziękuję za wywiad. Jeszcze chciałbym pozdrowić moich kibiców, którzy przyjechali z moich okolic. Bardzo im dziękuję, bo tu no, kawał drogi, 14-15 godzin się jedzie, a mówię, wierni kibice przyjechali. Oczywiście dziękuję moim sponsorom, których mam tutaj i tutaj.
Bez nich nie byłoby się tak łatwo przygotować. Dziękuję trenerowi przede wszystkim, bo to cały game plan i to tak naprawdę jest jego praca, ja tylko muszę wykonać to, co on zaplanuje. No i dziękuję wam za wywiad.
To jeszcze tylko dopytam na koniec, bo mi się jedna kwestia przypomniała, jest Jacek Sarnat na miejscu, więc zapytam, czy jest szansa, że jeszcze po dwóch zwycięstwach w KSW zagościsz na TFL-u?
Tak, plan jest taki, że 21 grudnia będę bronił pasa na TFL w Lublinie.
Czyli jednak.
Czyli jednak.
Czyli jednak. Właśnie o to nie dopytałem przed, dlatego pytam po i cieszymy się. No w takim razie widzimy się w Lublinie.
Jeżeli z nogą wszystko w porządku, myślę, że jest tylko spuchnięta po tych kopnięciach, to widzimy się w Lublinie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.